Cześć, zapraszam Was na haul zakupowy z czwartku z Biedronki i z piątku z Lidla. Plan posiłków i listę zakupową na ten tydzień możecie znaleźć w poprzednich materiałach. Dzisiaj chciałabym pokazać, co faktycznie kupiłam, w jakim stopniu skorzystałam z zaplanowanych promocji, jak organizuję żywność, zwłaszcza tą z najkrótszym terminem ważności, aby jej nie wyrzucać, a także krótkie gotowanie zero waste, czyli gotowanie z produktów, które muszę w pierwszej kolejności zużyć. Tak więc jeżeli jesteście zainteresowani tematyką, zapraszam. Najpierw czwartkowe zakupy z Biedronki. Tutaj tylko kilka podstawowych produktów. Moim celem było wykorzystanie kuponu na 20 zł, a większe zakupy i tak miałam zaplanowane na piątek. Za wszystkie produkty zapłaciłam niecałe 5 zł, tak więc mój cel został osiągnięty. Lidl z kolei to wydatek rzędu około 210 zł. Tutaj korzyści z kartą sięgają blisko 50 zł. Do tego jednak należy doliczyć korzyści niewymagające posiadania karty. W tej kategorii naliczyłam dodatkowo 18 zł korzyści za wędlinę, kabanosy i mozzarellę. Promocje widoczne na paragonie to około 65 zł korzyści, jednak było tego jeszcze więcej, ponieważ niższa cena za ziemniaki czy czosnek nie jest w ogóle widoczna na paragonie. Jak już porozmawialiśmy o cenach, sprawdźmy, co faktycznie znalazło się w koszyku i co z tego zamierzam przygotować. Zacznijmy od mięsa. Tutaj w koszyku oprócz produktów śniadaniowych znalazła się porcja rosołowa. Planuję z niej zrobić na początek rosół, a potem zupę dyniową, a także łopatka wieprzowa. Tutaj mam zaplanowane szaszłyki z piekarnika. Szaszłyki będą na 2 dni, ale spodziewam się, że trochę mięsa mi zostanie, więc pomyślałam, że zrobię kapustę słodką. Dajcie znać, jak się zapatrujecie na zakup mięsa pakowanego próżniowo. Wiem, że opinie w tym temacie są skrajne. Następnie przechodzimy do warzyw. Tak jak już niejednokrotnie mówiłam, u mnie zawsze musi być sporo. W pierwszej kolejności do koszyka wpadły warzywa, które będziemy jeść jako dodatek do kanapek. Następnie zaplanowałam pastę z makreli, stąd też ogórki kiszone. Chcę również zrobić zupę dyniową, stąd też dynia, a także włoszczyzna. Następnie dodatki typu ziemniaki, cebula, czosnek. W koszyku również znalazło się trochę nabiału. Tutaj mamy serki, twarożki, jogurty oraz wcześniej wspomnianą mozzarellę. Reszta rzeczy, które znalazły się w koszyku, to w większości owoce. Malinki oczywiście od razu lecą do spożycia, a z grejpfrutów planuję zrobić świeżo wyciskany sok cytrusowy. W sezonie na cytrusy staram się podawać taki sok rodzinie przynajmniej 1-2 razy w tygodniu. Po wypakowaniu produktów standardowo zabezpieczam je tak, aby osiągnąć ich jak najdłuższą trwałość. Produkty, które już miałam w domu, wyciągam z koszyczka, tak żeby na spód włożyć świeże cebulki, a te, które trzeba zjeść najszybciej, znalazły się na wierzchu. W taki sposób uniknę sytuacji, w której najświeższe produkty zjem w pierwszej kolejności, a te starsze zaczną mi się psuć na dnie koszyczka.
Podobnie jak cebulę układam pozostałe owoce i warzywa. Wyczytałam gdzieś, że ziemniaki i cebulę należy przechowywać oddzielnie, stąd też umieszczam je w różnych koszyczkach. Gdy już cała żywność została zabezpieczona, mogłam przejść do przygotowania pierwszego obiadu. Tutaj miałam zaplanowane racuchy z jabłkami. W pierwszej kolejności oczywiście przygotowałam rozczyn. Do miski wlałam lekko podgrzane mleko, do tego dosypałam trochę mąki, dodałam drożdże, u mnie około 25 gram, następnie trochę cukru, wszystko wymieszałam, po czym całość odstawiłam w ciepłe miejsce, żeby drożdże zaczęły pracować. W międzyczasie przygotowałam jabłka, obrałam ze skórki i pokroiłam w kosteczkę. Ja lubię, gdy moje racuchy mają dużo owoców, tak więc tych jabłuszek było całkiem sporo. Mój rozczyn już zaczął pracować, tak więc dodaję pozostałe składniki. Ponieważ nie wyjęłam jajek z lodówki, wymieszałam je z ciepłym mlekiem. To taki mój sposób, żeby składniki miały temperaturę pokojową. Następnie dodałam mąki do uzyskania konsystencji ciasta racuchowego. Ja produkty sypkie już daję na oko. Obrane jabłuszka wrzuciłam do ciasta, wszystko wymieszałam, chwilę odczekałam, no i gotowe do smażenia. Moje ciasto wykładam na rozgrzaną patelnię, na której znajduje się niewielka ilość tłuszczu. W ten sposób z jednej strony unikam przypalenia, ale z drugiej strony placki nie są przesiąknięte tłuszczem. Całość smażę z obu stron do zarumienienia. No i tak wyglądają moje placuszki gotowe do zdjęcia z patelni. Tutaj już kolejnego dnia rano dwa produkty, które należy zużyć w pierwszej kolejności. Skyr pitny oraz wędzona makrela. Tutaj pomyślałam o przygotowaniu wiralowych kiedyś galaretek skyrowych z owocami, a makrelę już wcześniej kupiłam z myślą o przygotowaniu pasty rybnej. Nie miałam wcześniej na to czasu, ale teraz nadeszła pora. Obydwie rzeczy będę robiła jednocześnie. Tak będzie szybciej. Pracę rozpoczynam od przygotowania galaretki oraz wstawienia jajek, które będę gotować na twardo. Następnie myję owoce. Wymyśliłam sobie, że w moich piankach będą pływać borówki. Dzięki temu będzie nie tylko smacznie, ale też zdrowo. Teraz przyszła pora na najmniej lubianą przeze mnie czynność. Oddzielanie mięsa od ości ryby. Następnie szykuję pozostałe składniki. Obieram i kroję w drobną kosteczkę czerwoną cebulkę. Dodaję kilka pokrojonych ogórków kiszonych, a następnie dodaję kilka pokrojonych w kosteczkę jajek. Tutaj znowu ilość składników daję na oko, w zależności od wielkości poszczególnych produktów. Następnie dodaję trochę majonezu. Ja dla zmniejszenia ilości kalorii użyłam wersji light, po czym doprawiam wszystko do smaku, u mnie akurat pieprzem, i wszystko mieszam do połączenia składników. No i pastę mamy gotową. W czasie, kiedy ją szykowałam, akurat przestygła mi galaretka, która jest już gotowa do ubijania. Tak więc wlewam do miksera, włączam na wysokie obroty i czekam. Gdy uzyskam pożądaną konsystencję, dodaję skyr. Pamiętajcie, żeby albo zmniejszyć obroty, albo użyć ochronną pokrywę na mikser. Ja sobie zachlapałam połowę kuchni.
Do wymieszanych składników dodaję umyte i wysuszone ręcznikiem papierowym borówki. W ten sposób uzyskałam masę gotową do rozlania na pucharki. Tak też czynię, uważając, aby w każdej porcji znalazły się również owoce. Wbrew pozorom to nie było takie proste. Tak przygotowane deserki trafiają na kilka godzin do lodówki. Po 2 godzinach wszystko pięknie mi stężało. Deser podam ze świeżo wyciskanym sokiem cytrusowym. Ten dzisiaj przygotowuję z grejpfrutów i mandarynek. I w taki oto sposób wykorzystałam produkty, które musiałam zużyć w pierwszej kolejności. Mam nadzieję, że przedstawione treści były dla Was inspiracją, jak postępować, aby nie marnować jedzenia, a być może również podsunęły Wam pomysły na ciekawe dania. Jeżeli tak było, standardowo zachęcam do pozostawienia łapki w górę, a osoby, które chciałyby być na bieżąco z moimi materiałami, zapraszam do subskrypcji kanału. Tymczasem życzę Wam smacznego, zdrowego i taniego gotowania. Pozdrawiam!